Dzień dobry, cześć, hej. Dzisiaj chciałem zrobić dla siebie i przy okazji Wam zrelacjonować kompost kwaśny pod kwaśnolubne roślinki. Po jakiego grzyba to, no to chyba wiadomo, że <laughs> jako nawóz. Natomiast pod co można wykorzystać? Powiedzmy borówki najlepiej, tak, żurawinę. Można trochę pod jagodę kamczacką dać, jeśli macie zasadową glebę, bo jagoda lubi takie troszeczkę kwaśne. Zresztą większość krzewów lubi takie lekko kwaśne podłoże. Jeśli ktoś ma bardzo takie zasadowe, to może sobie użyć tego. Co zrobić, żeby w ogóle zrobić taki kompost? Bierzemy sobie jeden pojemnik, kompostownik, jeden pojemnik, jedną komorę przeznaczamy specjalnie pod to. Ja już tutaj coś niecoś wsypałem. Wsypałem tam trochę zrębki drzewnej, trochę kartonu, trochę tutaj odpadków takich po gnojówce, z pokrzywy też. Nieistotne to jest, bo to jest tylko taki podkład, żeby tutaj ziemia nie parowała. Natomiast teraz będę Wam pokazywał jeszcze, jakie materiały można sobie tutaj dorzucić. I słuchajcie, ludzie tak mówią, że ten kompost, piszą tak w artykułach, że ten kompost nie jest taki odżywczy jak taki kompost, powiedzmy, bardziej zasadowy, że nie jest, że długo się robi, że ponad 2 lata ze względu na te materiały, które zaraz zobaczycie. Ja Wam powiem tak, i tak warto, uważam, zrobić i nie trzeba robić tak mega, mega kwaśnego, jakby wyszedł tylko z tych materiałów, które tu będą. Można trochę mieszać z innymi i tak zawsze wyjdzie kwaśniejszy niż ten. Także po prostu zaczynamy sobie wrzucać. I pierwszy materiał to tak naprawdę już kompost gotowy, prawie że gotowy powiedzmy, no, z kompostownika obok. Taki zwykły kompost, który jeszcze nie jest tak przerobiony, ale mamy tu już dżownicę, mamy różne mikroorganizmy. Dobrze jest, żebyśmy trochę tego podorzucali tutaj, żeby już zaszczepić, żebyśmy nie czekali, aż z tego kompostownika, z którego wybieram, dżownice przeszły do tamtego, tylko żeby od razu tutaj już te kilka łych na początku, jak i w trakcie. Najlepiej oczywiście to wszystko mieszać, więc trzeba pamiętać, że można zupełnie inną kolejność sobie wybrać. Ja teraz Wam pokażę kilka materiałów, ale nie będę ich zbierał i dorzucał, dlatego że ja mam w innym miejscu ten materiał, też Wam pokażę. Igliwie, słuchajcie, tu mam akurat igliwie głównie sosnowe, za chwilę pokażę Wam inny materiał, gdzie praktycznie wszystko jest. Ale igliwie sosnowe to jest normalna rzecz, każdy o tym wie, że to zakwasza i że no po prostu jest dobre właśnie dla takich borówek chociażby. Tak samo liście.
Liście też w pewnym sensie przynajmniej tak jest to opisywane, że zakwaszają. Tu mamy zrębkę drzewną, czyli gałęzie, akurat z drzewa liściastego, to są, ponoć też troszeczkę zakwaszają, ale my będziemy używali z drzew iglastych. I tu jakaś kora, też akurat z drzewa liściastego w tym miejscu jest większość, ale my będziemy też używać z drzewa iglastego, czyli jednym słowem wszystkie właściwie części rośliny poprzez gałęzie, pień, korę, drewno, w środku to właściwie pień, igliwie. Co tu jeszcze? Aha, jeszcze inna sprawy. Szyszki. Gdzieś tu mamy szyszki, gdzieś upadły. Szyszonie, czy właściwie wszystkie części od krzewów i drzew, które są z iglastych, kwaśnych. No i mówiłem, że pniaki to wszystko, ale zapomniałem powiedzieć, że to w formie trocin może być, tak? Tak jak tutaj mamy, powiedzmy, trociny. To jest kolejna rzecz. No, w każdej formie, najlepiej jak najbardziej rozdrobnionej. No takim kolejnym materiałem jest też polecany, to jest wrzos. No generalnie cząstki z wrzosów, jak ktoś przycina. My mamy brzydkie te wrzosy i mało, dlatego że wszystko tutaj nam się poniszczyło przy budowie domu. Mieliśmy piękne wrzosy. No jak ktoś ma dużo i porządnych, no to też może śmiało, jak coś tam wycina, to dorzucać. Ponieważ te materiały, o których teraz powiedziałem, są mało azotowe. Generalnie jak są świeże, mają jeszcze właśnie te świeżutkie, zielone igiełki, mają zielone liście, są świeże, mają soki w sobie, mają jeszcze trochę azotu. Natomiast ogólnie to jest z tym dużo, dużo mniej tego niż jak robimy zwykły kompost i dorzucamy odpadki jedzeniowe i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, żeby uzupełnić ten azot, a też i między innymi trochę zakwasić, to też polecane jest, żeby po prostu trawę dorzucać. Ja tylko tak pokażę, żeby to zapamiętać i oczywiście nie dorzucamy tego jakoś strasznie dużo. Tak, zobaczcie, ja tu specjalnie sobie przyniosłem takie kawałeczki, które też będę dorzucał. To jest może trochę za duże, to się nie rozłoży w przeciągu roku, nie wiem, czy w przeciągu 2 lat się rozłoży. Natomiast jeżeli gdyby mieć takie zrębki mniejsze, tego typu, to myślę, że nawet w rok jesteśmy w stanie to przekompostować. Ale tu mamy, widzicie, i igły, i korę, i kawałki drewna, także wszystkie te części iglastych roślin właściwie wszystkie są. I teraz ja Wam pokażę, co ja mam, kochani, wspaniałego, że nie muszę chodzić i zbierać, a mianowicie dostałem taką zrębkę, którą być może widzieliście już wcześniej na jakimś filmiku. I tutaj jest, proszę Państwa, wszystko, o czym mówiłem. Są i igły, jest i kora, są i pieńki, są i szyszki i generalnie no, samo drewno jako niby trociny, tak? Więc ja tutaj Mam o tyle dobrze, że ja mam cały ten materiał, mogę sobie śmiało pyknąć do wiadereczka, przenieść i wrzucić. I mało tego, tu jest mnóstwo gatunków drzew i krzewów różnych. Zdecydowanie nawet tuje można dorzucać. To oczywiście najlepiej, żeby nie była sama tuja i nie było jej zbyt dużo, ale ojej, w kamień uderzyłem. Ale to już sobie tu zaczęło kompostować na tej dużej górce, a ja mam na tyle dobrze, że mam to bliziutko i przerzucam sobie tutaj bezpośrednio do tego, do kompostowania. Słuchajcie, ja taką zrębkę też bezpośrednio dałem. W filmiku może widzieliście pod krzewy tam, jako ściółkę bezpośrednio, ale teraz chcę też zrobić po prostu z tego nawóz. Mam tu jeszcze w tym swoim śmietniku takie rzeczy, które też niby zakwaszają no, kompost, to znaczy mamy tu obierki po jabłkach, to sami mi pisaliście, że zakwaszają, więc wrzucamy cytrusy. Czy to są soki jakieś stare, najlepiej to mnie rozbraja, jak ktoś pisze właśnie i mówi o tym, że przeterminowane soki się nadają, no ale przecież nie wiem, czy ktoś w ogóle ma taką sytuację, że mu się soki przeterminowują, ale okej. Generalnie można dorzucać, wiadomo, że mogą być w tym opryski, tak, bo to nie od nas i to pewno pryskane i ten dobrze trzeba umyć, o, samo wypadło. <laughs> No ale po prostu wyrzucam i tyle. Pomarańcze i jakieś tam inne pierdoły, które generalnie są kwaśne, typu grejpfruty, jakieś tam nawet te pomelo, czy jak to się nazywa, też powinno dawać trochę takich innych materiałów do tego kompostu i go zwyczajnie też zakwaszać. Kolejne rzeczy to mam takie trzy, jednego nie mam, to jest kawa, ponieważ my kawy nie pijemy i próbowałem ją załatwić w ogóle z jakiejś kawiarni, natomiast tak mają mało tego, że nie chcą w ogóle, nie chce im się odkładać dla mnie. I też zrezygnowałem z jakiegoś silenia się na tę kawę, tylko mówię wam o tym, dlatego że kawa wcale nie zakwasza zbytnio podłoża. Z tego co wyczytałem, to ma pH około 6,8. Takie są podawane dane mniej więcej. To jest prawie obojętne pH, więc to nie powiedziałbym, żeby kawa zakwaszała jednak. To jest tylko taki można powiedzieć trochę mit, bo jest tak powiedziane, ale jak są jakieś badania na temat pH kawy, to raczej inaczej to wygląda niż tak jak się mówi. Mam tu jeszcze dwie rzeczy, które też są polecane na zakwaszanie, ale ja nie będę ich dodawał ze względu na to, że nie mam jeszcze usypanej tej górki. Najpierw chcę tam wsypać jak najwięcej. To musi być raczej sypane czy lane na górę, żeby to przechodziło, bo to bardzo szybko też znika. I też nie uważam, że to jest konieczne. To znaczy tak, polecany jest ocet. Oczywiście ocet najlepiej by było no zwyczajnie rozcieńczyć, żeby nie popalił tego wszystkiego, co tam jest, łącznie z mikroorganizmami, bo jego też się używa do, powiedzmy, do walki z chwastami.
Dlatego ja bym ostrożnie z nim tutaj podchodził i nie mam akurat, nie mogłem kupić nigdzie. Ja to bym jednak ocet jabłkowy kupił. Ja nie wiem, czy jest akurat konieczny, żeby to był ocet jabłkowy, czy może być spirytusowy, ale ja bym po prostu takiego nie dodawał. Wszędzie jest napisane tylko ocet. Natomiast no, zwyczajnie ja nie daję na razie, jeśli będę dawał, to później, bo po co mam lać teraz? Lepiej wylać na górę i żeby to przesiąkało w dół i tyle. A tu mamy kwasek cytrynowy, który tak przywiozłem też tylko, żeby Wam pokazać, też nie będę go dodawał. Tak naprawdę można by było na górę, tutaj prawie samą górę to trochę wysypać, bo z deszczem będzie on tam sobie przechodził przez to. Można rozwodnić i podlewać, natomiast wydaje mi się, że jak już, to lepiej to robić na grządkach niż tutaj. I ja tego nie będę po prostu dodawał, ja tylko tak mówię, bo ludzie to polecają. A przy okazji, a propos właśnie spadającej wody i podlewanie kompostu. Ważna rzecz, żeby używać wody. Jeżeli ktoś ma tylko możliwość, to warto zbierać deszczówkę i podlewać kompost taki kwaśny, zresztą każdy właściwie, ale ten przede wszystkim podlewać deszczówką, jak jest oczywiście bardzo ciepło i jest wysuszony latem ten kompost, dlatego że ta woda wodociągowa zawiera jakieś tam sole mineralne, które odkwaszają generalnie glebę. No a woda deszczowa może nie zakwasza, ale nie odkwasza. I o to chodzi. Z takich rzeczy, które jeszcze zakwaszają kompost, na pewno można używać takich już właściwie produktów sztucznych w pewnym sensie, jak siarka, no bo siarka to nie występuje gdzieś tu lokalnie, tylko trzeba ją skądś wydobyć i sprowadzić, więc już trochę to jest takie mało ekologiczne. Można używać tych całych siarczanów amonu i tak dalej, różnych takich produktów zakwaszających. Ludzie sypią torf kwaśny, ludzie sypią nawozy zakwaszające specjalne, też takie do kompostów. No ja tego unikam po prostu, jak nie muszę, to tego nie robię. Nasze borówki myślę, że nie mają tam pH 4,5, tak jakby może chciały, a i tak bardzo dobrze rosną, także myślę, że nawet jak to pH będzie troszeczkę wyższe, to no może nie będzie dla nich idealnie, ale też nie wiem, czy warto aż tak im polepszać ten stan, biorąc jakieś takie sztucznie przez człowieka wydobyte, czy gdzieś tam wytworzone różne materiały. No można oczywiście, ale ja takich rzeczy nie używam. Za to jeszcze, warto użyć do tego, żeby przyspieszyć rozkład tego kompostu, żeby go wysycić też azotem, innymi składnikami, które pozwalają właśnie na rozkład tego i żeby on był rzeczywiście dosyć żyzny, bo on generalnie jest traktowany jako mniej żyzny materiał niż taki zwykły, tradycyjny kompost ze wszystkiego złożony, bo tu mamy wszystko kwaśne, takie zdrewniałe i tak dalej.
Natomiast jeszcze można go wysycić gnojówkami. I dobrze by było robić sobie gnojówki kwaśne. Najlepiej właśnie w sezonie sprawdza się mniszek lekarski, najbardziej dostępny, z kwiatami. Jest to troszeczkę kwaśniejsza gnojówka niż jakaś tam gnojówka z pokrzywy. Oczywiście jak nie ma żadnych innych materiałów, no to pewnie, że gnojówka z pokrzywy czy jakieś inne gnojówki ze skrzypu polnego na przykład też albo zakwaszą jeszcze, albo przynajmniej nie będą tak odkwaszać bardzo, tak? Więc też się nadadzą, żeby ten kompost się po prostu przerobił szybciej, gdyż każdy mówi, że to się przerabia bardzo długo. Natomiast dla mnie to też jest takie bez sensu trochę gadanie, bo okej, może i dłużej, tylko po co komu jest potrzebny taki czysty kompost? Przecież to się używa zwykle pod krzewy, pod jakieś dekoracyjne czy pod borówki właśnie. To można wysypać w takiej formie średnio przerobionej. Przecież to nie musi być idealnie czarna ziemia, tak jak na przykład pod marchew. Tak, to nie jest konieczne. Ważnym elementem też jest, tak samo jak w zwykłym kompoście, uważam, tektura jakaś. To jednak jest celuloza, czy po prostu jakiejś innej formy celulozy, jeśli macie jakiś dostęp, ze względu na to, że w niej po prostu rozwijają się dżdżownice dzięki niej, dzięki tej celulozie. Moim zdaniem można od czasu do czasu dorzucić też, albo od czasu do czasu w czasie, albo po prostu na przekładki, dorzucić troszeczkę takich materiałów, jak dzisiaj tutaj dorzucałem do zwykłego kompostu. Pozbywałem się pomidorów. Po prostu dorzucić parę łodyg takich zwykłych pomidorów, tak żeby tej masy zielonej troszeczkę było więcej. Wiadomo, że im więcej kwaśnych materiałów, tym ten kompost będzie kwaśniejszy, ale może nie zawsze jest taka możliwość, żeby akurat takich używać. Jeżeli komuś będzie to bardzo przeszkadzało, że nie ma tylu materiałów kwaśnych, niech użyje też troszeczkę takich innych materiałów, jak właśnie po pomidorach powiedzmy, po krzewach łodygi, a zwyczajnie sobie na przykład ten siarczan amonu kupi, jak potrzebuje bardzo. I to by było na tyle, jeśli chodzi o materiały, które gdzieś mi przychodzą do głowy, czyli właściwie, tak jak powiedziałem, praktycznie każda część roślin takich kwaśniejszych typu iglaste drzewa, krzewy, jakieś tam dodatki jedzeniowe, takie właśnie kwaśniejsze, jak jakieś tam te pomarańcze, cytryny, grejpfruty i inne takie rzeczy. No i to zresztą nie będę już się powtarzał, no zawsze pierdzielę dwa razy to samo, ale bardzo ważne gnojówki. Uważam, że jednak do tego trzeba lać troszeczkę gnojówki rozcieńczonej z wodą latem, jak jest tylko możliwość, narobić sobie co któryś tam dzień czy co tydzień wlać taką konewkę, to się będzie przerabiało. Jeżeli się nie przerobi w ciągu jednego roku, to się przerobi w ciągu dwóch. I teraz zobaczcie sobie na tę górkę.
Ja do niej nie dorzucałem żadnych materiałów azotowych, więc teoretycznie powinno być mało. Zobaczcie, jak wystarczy, że kopię wierzchnią warstwę tutaj i ona już dużo wydziela z siebie pary. Czy znaczy się, że jest dużo cieplejsza niż otoczenie tutaj. Zrobiło się troszkę zimniej, a tam się wszystko przerabia na samej pryzmie. Nie trzeba nawet tego do kompostownika wrzucać, aczkolwiek wiadomo, że w kompostowniku no to jednak będzie trochę szybciej przebiegało. No i zobaczcie, wrzuciłem teraz dosyć sporo tej zmieszanej tego materiału. I teraz, żeby troszeczkę dodać więcej azotu, zebrałem sobie na działce różnorodne rośliny. Nie mam tak trawy za bardzo, ale mam jakieś inne, które niekoniecznie może zakwaszają, może nie. Ale dużo tego nie jest, więc robię tylko taką przekładkę, już Wam pokazuję, żeby zwyczajnie tutaj było trochę więcej różnorodności i żeby więcej było tego azotu. A teraz już nie będę pokazywał, tylko finalnie pokażę, bo mi się kończy czas dzisiaj, słońce zaraz zachodzi. Pomimo, że tu mam zmieszany materiał różnego typu, to ja sobie ten swoje stare liście i gliwie też dorzucę jako kolejną warstwę. No tak będę motał trochę, ale to już dorzuciłem, takie dwa wiadra. Biorę się teraz za te zrębkę i trociny starsze, też Wam pokazuję, że dorzuciłem, tak, te liście i gliwie. Natomiast też pamiętajmy, że przy takim kompoście, bo mi się teraz przypomniało, nie używamy takich rzeczy jak na przykład obornik za bardzo. Jak nie ma potrzeby takiej, są inne materiały, takie zielonkawe, powiedzmy z azotem, to żeby unikać obornika, tym bardziej wapna, czyli wszystkich takich materiałów, które odkwaszają. Ja już mam tu wiadro. Ja raczej robię kompost na zimno, więc teraz pewnie nie usypię całej tej górki, albo usypię, ona się i tak ubije. Natomiast można oczywiście jednego dnia to zasypać, jak ktoś ma tyle materiału i tyle. Oczywiście teraz troszeczkę będzie przekładki z zielonego materiału, ale myślę, że użyję do tego tych igieł, zwłaszcza tutaj. Natomiast jeszcze następnym materiałem będzie coś, co leży u nas długo i zapominam ciągle o tym, gdzieś muszę wykorzystać. Tu mamy trociny pomieszane z keramzytem w pewnej ilości i one już tam w worku w ogóle tam pełno dżownic łazi, bo ten worek nie jest szczelny.
Ja sobie taki jeden worek przynajmniej wywalę. Ten keramzyt gdzieś trzeba wykorzystać. Już nie będę każdej kulki wyjmował, żeby włożyć do jakiejś doniczki. To jest wszystko pomieszane, także to też wywalę, ale mówię, najpierw przekładkę jeszcze z bardziej zielonego materiału. Mogłyby być właśnie jakieś trawy, ale powiedzmy, że wysypiemy teraz to, co tutaj sobie wywaliliśmy właśnie do tego celu. Chodzi o to w kompoście każdym, czy to takim, czy innym, zwykłym, żeby jednak mieszać te materiały ze sobą. Gdybym miał osobno trociny, osobno te wszystkie zrębki, osobno liście i tak dalej, no to wsypałbym jedną, drugą, trzecią warstwę małą i bym po prostu pomieszał. A także mam większość pomieszanych tych materiałów, to się tak nie cisnę. I teraz jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, już po nią idę. O, i to jest to, proszę Państwa, o czym zapomniałem. Warto wrzucić trochę kartonów, czy też takich wytłaczanek po jajkach, czy rolek od srajtaśmy różnych. Nie trzeba nawet tego, słuchajcie, dzielić na jakieś małe ten kawałki. Zobaczcie, jakie to jest gibkie, to już się rozwala, bo jest ten wilgoć. Wystarczy powrzucać, naprawdę dżownicom to bardzo, bardzo pomaga. W tym się rozmnażają na potęgę. No niestety, słuchajcie, worki mi się rozwaliły, za długo tu leżą i muszę nosić ręcznie. Widzicie, że tu są i trociny, i keramzyt, tak? I nawet jakieś też inne kamyki, powiedzmy, ale to na taką ściółkę. Ten to, no, widzicie, niestety zdarzają się też i śmieci, jak się od ludzi bierze różne rzeczy, to tak jest, że jeden normalnie wam coś da, a tutaj widać śmieciarze, cholera, już któryś raz to używamy i za każdym razem z każdego worka wyjmujemy jakieś śmieci, a to kurtkę, a to czapkę, a to kawałek gruzu. Trociny z keramzytem wsypane. Słuchajcie, teraz znowu trochę różnorodnej roślinności, co mi się tam udało znaleźć. Znowu ta zrębka. Raz tak, raz tak, raz bardziej żyzny materiał, raz mniej, a może czasem dwa pod rząd w miarę żyzne. Trochę się ciemno robi. Przepraszam Was, już nie chcę tego na 3 dni rozwlekać tego filmu, bo później znowu mam problemy z wrzucaniem na czas. I teraz jeszcze sobie wrzucę znowu z tamtej górki troszkę. A nie, inaczej zrobię. Teraz sobie pójdę po samą tę korę. A tu mam taką korę pomieszaną. Miałem sobie widły wziąć mądrzej. Korę z drzewa liściastego i z sosny również. A nawet chyba ze świerku. Więc troszeczkę tego też tutaj, o, chociaż takie jedno wiaderko. To jest naprawdę bardzo istotne moim zdaniem w takim domowym kompoście robieniu tego, że nawet jeżeli macie jedno wiaderko czegoś zupełnie innego, to uważam, że warto. Na pewno mam tu, widzę te wióry jeszcze, też przydałby się Ten szpadel, no ale już dobra. Nagrywam na szybko, to nagrywam. I o, też, no co mi się tak przewracasz, ty dziadu? I takiego materiału. Niektórzy uważają, że ten materiał się nie nadaje, że trociny to są niedobre i że generalnie przez nie robi się warstwa nieprzepuszczalna. Słuchajcie, no już mówiłem parę razy chyba o tym, to trzeba wszystko ładnie pomieszać, nie robić warstw grubych z takiego materiału, bo taki rzeczywiście może się trochę pozbijać, ale innego rodzaju trociny zwykle nie tworzą żadnych problemów. I kolejna znowu warstwa, to znowu będą te przygotowane już materiały tutaj. Słuchajcie, na razie tyle usypałem, nie wiem, może na tym już lepiej widać, na najtrzocie, czyli mniej więcej 2/3 3/4 kompostownika. To wszystko się ułoży tak, że zostanie 1/3. Nie sypię więcej, może mi się jeszcze coś o czymś przypomni, to sobie dosypię jutro czy pojutrze. O chyba wszystkich materiałach, które miałem gdzieś na myśli, to Wam powiedziałem. Nie o wszystkich, jeszcze dwa mi zostały, to znaczy, jeżeli ktoś ma dostęp do skał, które zakwaszają, to tam chyba granit był, czy jeszcze jakiś inny, już nie pamiętam, zakwaszające, to można oczywiście też i koło krzewów kłaść, żeby z deszczem tam trochę było wymywane do podłoża, czy żeby zwyczajnie tutaj troszeczkę rozkruszyć i dodać. To jest jedna sprawa, czyli takie mineralne dodatki, naturalne powiedzmy. A druga sprawa to ziemia, czyli jak macie swoją ziemię, tak jeszcze najlepiej piaszczystą jak ja mam, to wtedy dodajemy też co któryś tam rzut trochę ziemi, troszkę mieszamy, żeby to po prostu miało też jakieś mineralne części, w sensie takiej konsystencji bardziej niż składników odżywczych. Natomiast w przypadku tego kwaśnego kompostu nie trzeba tego sypać jakoś specjalnie dużo, dlatego że w przypadku zwykłego kompostu to rzeczywiście może się robić z tego trochę taka paćka, jeżeli nie damy żadnych mineralnych wypełnień w postaci trochę gliny. Można też trochę gliny tu dodać, będzie więcej wilgoć trzymała, czy w postaci piasku, czy jakichś kamyków, skałek takich i tak dalej. Jak nie będziemy dawać, to zwykły kompost może nam się zrobić troszeczkę paćkowaty. Ten ze względu na to, że niby się rozkłada długo i nigdy tak do samego końca, znaczy nie nigdy, tylko w przeciągu roku nie rozłożą się idealnie te wszystkie fragmenty tutaj drzewa na przykład z rębki, to nie jest to takie konieczne, tak? Bo to traktujemy później jako nawóz rzucany na wierzch, można wtedy przysypać troszkę ziemią. Ja zawsze mieszam, ja tutaj dodam sobie ziemi, bo ja zawsze mieszam, uważam, że to lepiej troszeczkę jest, mam tej ziemi tam dosyć, ona też jest lekko kwaskowa, zaszczepia bakterie, grzyby, pleśnie, wszystkie mikroorganizmy, które tutaj już gdzieś są na działce, zaszczepiamy też do tego kompostu, także tyle.
Tyle ode mnie i mam nadzieję, że Wam to coś pomoże, że sobie jakiś może kompostownik przeznaczycie na to. No to napiszcie też jeszcze na koniec, <clears throat> czy w ogóle wykorzystujecie takie rzeczy czy robicie kompost kwaśny, a jeżeli nie, to w jaki sposób odżywiacie te rośliny kwaśnolubne, czy kupujecie coś, czy sami robicie. Dajcie znać, zawsze to mówię, lepiej dla innych jest, żeby było trochę więcej wiedzy w tym internecie. A ja na razie Wam dziękuję. Będę sobie jeszcze parę dni tutaj mieszał to, dorzucał różne rzeczy, tak żeby to było jak najbardziej różnorodne, ale w tym zakresie kwasowości, że tak powiem. Do zobaczenia już w nocy praktycznie. Pa, pa.